Hej, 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 z tej strony Szczuri. Zapraszam na kolejny odcinek z Lineage'a 2. Wracamy do mojej summonerki, do Nezuko. Posłuchałem waszych rad i zmieniłem trochę builda, secika i w ogóle podejście. Zobaczymy, jak będzie. Oczywiście, jeśli podobają się moje filmiki, zachęcam do dawania łapek w górę i subskrybowania mojego kanału. Także to, co poczyniłem, jest następujące. To pisaliście, że BW Lightcik jest BW Lightcik. Nie jest tam wymaksowany, bo to jest na razie tak testowo. Nie bawiłem się w enchant. Dobra, do tego nożyk, żeby był szybszy atak, jest very fast. Miało być haste, ale nie znalazłem żadnego nożyka z takim typowym haste'em, który od razu mi podnosi, dlatego jest risk haste. Jeśli mi spadnie tam życie poniżej 60%, tak, to mi się zwiększy atak speed o 13%. No i to teoretycznie ma zwiększyć częstotliwość padania krytyków, tak? Będę bił. Oczy to jest C-grade, no tam mówię, nic nikomu nie urwę. Aha, oprócz tego wywaliłem dajkę jedną, która mi zabierała z siły i dawała do kona. Teraz to wywaliłem, czyli teoretycznie mam mniejszego kona i większą siłę. Tych dwóch na razie nie ruszam. Tak, Dex podobno jest ważny, dlatego to zostaje. Tak, żeby kubiki szybciej, lepiej działały. No zobaczmy, jak będzie. Tym razem katakumby, Witch. Wołamy summona. Odpalamy monetkę na expa. Pali się. Czy się nie odpali? Teraz odpalamy. O, to będzie teraz piękna sprawa. Dobrze. No nie, tyle czasu tu stałem i wolna salka była, a ten tu przylazł. Nie wierzę w to. Kubik jeden. Kubik drugi. Bufki. I zobaczymy. Pograłem trochę tym zestawem w Loa. Jakby zbyt dużej różnicy w expie nie zauważyłem, ale może się mylę. Zastanawiam się jeszcze, czy oprócz tego C po prostu sam Shadow B nie byłby lepszy, jakiś nożyk very fast. No bo to praktycznie będzie tyle samo. No dawaj, dobra. On tylko przebiegał? Dobra, on tylko przebiegał, okej. To tak, powyciągajmy. No i dobra, jeden wszedł od razu. Stun piękny. Co teraz weszło? P atak zmniejszony. No i dobra. Dobrze.
To bijemy. Ściszę sobie trochę, bo kurde, zaraz mi głowę rozwali. O, teraz będę słyszał, co mówię chociaż. Dobrze. Zobaczymy, takie 20 minut bufka sobie zrobimy. No ona wygląda fajnie. W ogóle ten, tak jak wcześniej mówiłem, ten Dark Elf we wszystkim dobrze wygląda. No i wracając do tego Daggera, czy nie lepiej byłoby, jakbym na przykład Shadowa wziął zwykłego B, mniej, więcej shotów mógłbym załadować. Więcej shotów, bo teraz shotów mam 700, 600 dla siebie BSS-ów i SSC. I to powinno mi starczyć, tak to jest wyliczone, że jak zużyję summon shoty, to ja będę też na wykończeniu, albo tam delikatnie trochę wcześniej przed nim skończę. A obciążenie mam 48%, nie? No to jakbym założył Shadowa B, to bym mógł więcej shotów zabrać, nie? Bo ten żre razy 2, a tamten by żar razy 1. To też bym musiał to wszystko sprawdzić, czy to w ogóle opłacalne jest. Kurde, nie sprawdziłem, czy są nasiona na Hunters. No ale trudno. Dobra. Zrobimy tak. Cyk, jedziemy. No i nawet ona co? Summon wszystko ładnie przejął. Pyka sobie. Tutaj w katach oczywiście też nie ma herbów, także Soulesa w ogóle nie próbuję. To chwila expa i siadanie. Dobra. O, slipa dostałem. O, jeszcze atak potka. Kamil, skup się. O, teraz jest full buff dopiero. No i jest twarda, no bije mnie mob, wiadomo, on jest zielony, no czyli nie jest najsilniejszy. Jest niżej, około 60 levelu pewnie ma. Summon ma 66. To może mieć niektóre już niebieskie te moby. Ale spoko. Potek. I będziemy sobie grać. W sumie na tym serwerze spotkałem już paru fantomów i żaden z daggerem nie grał. Dlatego wasze rekomendacje mnie zainteresowały. Ja też słyszałem właśnie, że haste ma wpływ na ten działanie kubików. Dobra, ale jakby nigdy tego w praktyce nie sprawdzałem. Dobra. Chodź tutaj. Shadole. Wrogi Shadole, chodź tu do mnie. Dobra.
Dobra, zaczęło się robić ciekawie. Muszę ściągnąć agresję z siebie. No ale przesuwaj się, Nezuko. Dobra, dokończymy tego Bishopa. To teraz lejemy tego. Dobra, uważaj na życie. O, już dwa Shadowy mnie leją. Dobra. Spowolnimy go też. Lejemy. I lejemy. Cyk. Razy 4. Słabe PDF, czyli są dobre teoretycznie dla mnie. Na Blunta moją wrażliwość. A. Dobrze jest. Lutujemy. Czy coś ja tu mogę jeszcze sobie używać? Coś, co by mi jakby pomogło w expie? Set już jest, tak. Broń teoretycznie lepsza jest. W sensie pod attack speed. Dobra, pozbierajmy. Kamyczki. Już dawno nie byłem w katach. O, nie byłem dawno. Na EQ cały czas jestem gdzieś indziej. Wucek już też jest na razie odstawiony do stajni. Sobie czeka na lepsze czasy. Udało się wbić wczoraj 74 level na EQ, także Clarity już jest, trzeci poziom. Wszystkie buffy z tej drugiej prowki są zrobione. Teraz już tylko zostało dobić do 76 i zmienić klasę. A później droga do 7-8, do POWA.
No, spokojny exp. Full życie, full mana. Nawet schodzą te moby. Zresztą też słyszałem, czytałem i generalnie, że tym summonerem to najlepiej właśnie siedzieć na zielono-niebieskich. Od białych wbijać na lokację i siedzieć tak długo, aż się niebieskie zrobią. Wtedy jest teoretycznie najlepiej. Najwydajniej. I właśnie tak też tu jesteśmy w tych Witch katakumbach. Krytyki nadchodzą. Mam tu po ile biję? Po 63 biję. Summon po 430 średnio. Dobra. Nie lubię takiego czegoś, bo zaraz mi się tutaj miliard mobów zrespi. Chodź, Bishop. Dobra, udało się. Nie zagrować nic innego. Najgorsze są te shadowy, bo one są twarde, a z nich ani dropa, ani nic. Exp tylko jest, no ale je trzeba trochę bić. A ten skąd się tu wziął? Czemu on przybiegł? Z drugiego końca sali? Dalej. Dobrze. Next target, tego drugiego weźmy. Dobra. 4 soul shoty zżre. No ale to wszystkie summony tyle jedzą. A używacie tego? Corpse Life Draina? Przydatne to? Zaraz sprawdzę, czy to w ogóle działa na tym levelu jeszcze. O, coś tam odzyskało. O. Od bidy można użyć, żeby się zregenerować. Zamiast potków. Oszczędność. Teraz sama używa. Coś to jakieś automaty mi zaczęły działać, tej nie czaję tego. A, już wiem czemu. Bo mam makro ustawione na zbieranie plonów. Dobra.
Zmieńmy to makro, albo nie, nie zmieńmy makro, tylko a tu jest ta zwykła łapka. Cyk, o, cyk. I po problemie, i po problemie, majstry, po problemie. Połowa za nami. 263 tysiące expa na liczniku. Dobra, nie muszę się drainować, bo mam full. Tankuj, Shadow, tankuj. O, teraz seria krytyków. Dobra, zróbmy zooma. O. Cyk, cyk. Pięknie. A, nawet daje. Końcówkę można sobie zawsze odrobić. Dobrze. Jak najmniej shadowów ściągać. Jak najmniej. I wiem. Powiedzcie jeszcze, jakie zastosowanie według was może mieć Phantom Summoner w party. Ale takim party PvE na PvE i party takie mass PvP. Czy on się w ogóle gdzieś tam nadaje? Takie PvE to sobie wyobrażam, że tak, no jest kubik, to spoko dla party fighterów i można go jeszcze wykorzystać jako tanka, tak? Bo ten drugi summon jest, znaczy ten trzeci z kolei jest, Nightshade jest tankiem, paladynem takim niby. No to tak, bo też zdarzało mi się tak grać. Ale jakbym miał CPK szukać na przykład tą postacią, to gdzie? I czy w ogóle jest taka opcja? Czy to jest typowo soluwa i nie nadaje się do niczego innego oprócz PvP solo i PvE solo? <laughs> Dajcie znać w komentarzu, czy to ma sens w ogóle to, co mówię, czy głupoty gadam. Dobra, co on tu bije? Tego bije? Tego bije, to ty też. Dobra. Miałem zaproszenia tym summonerem już do dwóch klanów. Ale tak się zastanawiam, czy to ma sens. Dlatego fajnie było, jakby się mi napisali. Co myślicie? No dobra. Trzy moby, żaden problem. Bez leczenia by się obyło. Pełna mana i tak można tu siedzieć w nieskończoność. Oczywiście to nie jest deska, która takie 4 salki bierze na jedno odpalenie frenzy. Ale w porównaniu do takiego EK, jak party sobie nie znajdę, to ciężko jest o expa. Efektywnego dosyć. O! Kurde, co jest? Internetu mi brakło. Nie, żyję, żyję, nie ma dramatu. Chodź tu. Dość, albo serwer lag, albo ja miałem laga. Wczoraj wieczorem też nam się trafiły takie lagi. Byliśmy na P i przez 5 minut trzeba było czekać, aż serwer się uspokoi. Na dużych trainach lagi są wysoce niewskazane. I cyk. I zoom znowu. O, kubiki już zniknęły, czyli ze 4 minuty do końca zostało buffa. A co? Mam trochę kryształów, to damy kubiki.
No faktycznie, jak ja biję, pomagam, to lepiej leci to. Bo, aha, jeszcze to, jeszcze klan. Wracając do klanu. Nawet jak będę miał CH, to tak naprawdę dla Shadowa, dla Summonera jakiegokolwiek, to i tak nie ma to znaczenia. Ja mogę siebie nabufować jak świnia, ale to jest jakby w moim expie za bardzo pewnie mi nic nie ratuje, nie? Bo Summon będzie miał moje buffy jednak, te co ja mu dam. Nie? Czy nie? Pam pararam pam pam. 2 minutki. No, z 500 tysięcy expa nie więcej. Na całego buffa. Ale trochę kamyków powpadało. Nie za dużo, ale zawsze. Też nie zwróciłem, ciężko wyczuć, czy te kubiki faktycznie częściej działają, jak jest szybszy ten atak. Nie wiem. Na pewno nie rzuca się to w oczy jakoś diametralnie, żeby one tutaj latały. Ja podejrzewam, że bym był właśnie w party fighterów i te kubiki masowe rzucił, to wtedy może by było to widać jakoś. No bo jak 8 osób, czy tam 9 dostanie takiego jednego kubika, no to raczej każdy będzie na przykład 10% chociażby szybciej się uruchamiał, no to będzie widać to. Powinno być widać, że latają jak szalone te kubiki. Dobra, ile tu mamy? Jeszcze minutkę. No to zaraz do korytarza. I z korytarza najwyżej będziemy wyciągać. Okej. No jest Shadow. Buff się kończy, to będę spadał do korytarza zaraz, albo już nawet.
O kurde, ale odwaliłem jak zwykle. To chodź tu. Zdążyłem? Tam się posypał, no nie wierzę w to. Dawaj, dawaj, dawaj. O wow. Jeden iron ore. Dobra, chodź tu. Lutuj coś. Dobra, a ja szybkiego buffa zrobię. No i gitara. Dobra, no to ostatnie dwa moby będą. 500 tysięcy expa. Spokojna lokacja. Akurat mam farta, nie ma nikogo. Destro śpią. Można grać. Dawać, dawać. Dobra, gdzie jest emotka? I to tutaj to nie, to nie, to nie, to nie. Jakieś hello albo coś. Aplauz, śmiech. Yes, no, bow. Greetings. Tu. Cyk. I zaraz będziemy machać łapką. O, coś pierwsza, druga osoba się przewinęła. Dobra. To co, to tyle. Jeśli ci podobają te filmiki, ma być ich jeszcze więcej. Tak jak zwykle proszę łapki w górę, subskrybowanie mojego kanału. Także dzięki za teraz i do następnego.